Dlaczego warto rozmawiać? Ogólnie. Fakty. Każda istota żywa posiada emocje. Każda jedna istota żywa posiada emocje. Nie ma jednej na świecie istoty żywej, która by nie posiadała żadnej emocji. Są emocje mniejsze, większe. Nie chcę klasyfikować na ważniejsze bądź mniej ważne. Większe, mniejsze, bardziej stłumione, bardziej wyrażane, w nieumiejętny sposób wyrażane, w umiejętny sposób wyrażane i tak dalej. Natomiast każdy posiada emocje, to jest fakt. Faktem jest też, że w którymś gdzieś z książek albo filmów widziałam bardzo mądre stwierdzenie, że emocje są jak oddech. I wszyscy wiemy, co się stanie, kiedy wstrzymamy oddech. Więc nie wstrzymujmy oddechu emocjonalnego, rozmawiajmy. A dlatego też między innymi jeszcze z niemożliwością otrzymania jakiegoś przerywnika w trakcie, jak mówię, i z mojego walniętego kolana teraz nagrywam to. Rozmawiam, nawet jeżeli to jest monolog, mówię. Warto rozmawiać i rozmawiać, jak rozmawiać. Bo ja się nauczyłam od innych. Dowiedziałam się od innych, więc być może część tych informacji od mądrzejszych ode mnie osób teraz mogę przekazać dalej. Zajęło mi to dużo lat, żeby nauczyć się rozmawiać. Nie rozmawiało się u nas zbyt dużo, bądź niezbyt umiejętnie. Rozmawiało się dużo, tylko nieumiejętnie. I teraz moje emocje na ten temat są takie, że jestem zaniepokojona i tutaj znowu nawiążę do rodziców i dzieci. Jestem zaniepokojona małą ilością rodziców chętnych do rozmowy o ważnych sprawach z dziećmi, co się później oczywiście przekłada na rozmowy w partnerstwie, w małżeństwie i tak dalej, i tak dalej, w przyjaźniach, w jakichkolwiek innych relacjach. A jeżeli już te rozmowy mają miejsce, to są tak bardzo nieumiejętne, że to też się przekłada i później się przenosi, chyba że dziecko się kapnie na czas, że coś jest nie tak, bądź już jako osoba dorosła i zacznie się chcieć, bądź musieć uczyć mówić inaczej, a żeby nie popełniać tego samego błędu, żeby nie krzywdzić innych ludzi tak, jak samo było skrzywdzone. Więc moje emocje są takie, że jestem zaniepokojona w tym temacie. Jestem zaniepokojona małą ilością rozmów w ogóle, bądź umiejętnych rozmów ze strony rodziców do dzieci zaobserwowanych przeze mnie. Doświadczonych, zaobserwowanych. Moje potrzeby są takie, żeby uczyć od małego dziecka, kiedy dziecko jest naprawdę jeszcze jak plastelina. Właściwie jak taka modelina, która kiedyś tam zastygnie, więc jak taka modelina, którą szybko trzeba mądrze lepić.
Moje potrzeby są takie, żeby tę modelinę właśnie mądrze lepić i rozmawiać w mądry sposób. Ale rozmawiać w mądry sposób to rozmawiać o emocjach, bo są jak bomba, która prędzej czy później wybuchnie. Zwłaszcza negatywne emocje. Pozytywne również, ale dlaczego gdzieś u nas w kraju się utarło i w ogóle w kulturze gdzieś, nie tylko u nas w kraju, w różnych kulturach się utarło, że jednak może powstrzymajmy, udajmy, że ich nie ma, tych negatywnych emocji. Są i tylko kwestia nieumiejętności bądź umiejętności rozmawiania o nich. Bardzo często czuję złość bądź wściekłość, jeżeli to wypowiem i zrozumiem dlaczego, to mogę uniknąć jakiejś tragedii, bądź kapnę się, że może jest to poziom tej złości jest nieadekwatny. Jak to Arystoteles fajnie kiedyś powiedział, że łatwo być złym, coś w tym stylu. Łatwo być złym, tylko żeby być złym w odpowiednim stopniu, na odpowiednią osobę, w odpowiednim momencie, bla, bla, bla. To jest trudne zadanie. Prawda? Więc uprzejmie proszę rodziców, znowu tutaj rodziców, bo od tego się wszystko zaczyna, o rozmawianie z dziećmi o ważnych sprawach, czyli o ich emocjach. Pomyślcie sobie, drodzy kochani rodzice różnych dzieci, ile macie myśli na sekundę, na minutę, a te myśli, każda z nich rodzą jakieś emocje, więc warto o nich rozmawiać, żeby je jakoś uporządkować, pouporządkowywać w tym chaosie myśli i emocji. Żebyście zadania domowe i inne rzeczy też coś tam, niech to dziecko wie, czemu nie. Natomiast może później, może najpierw zobaczcie w tym dziecku, w tej małej istocie kochanej osobę, a nie maszynę do zapamiętywania informacji. Ta osoba czuje, więc i ma prawo czuć i wręcz nie ma prawa nie czuć, bo takie są prawa istnienia, takie są prawa wszechświata, prawa natury, prawa boskie, jakkolwiek chcecie to nazwać. Wy też macie emocje, dziecko również ma emocje. Wy, partnerzy, rodzice często ze sobą rozmawiacie w umiejętny bądź nieumiejętny sposób. Dziecko nie zawsze ma okazję w ogóle mieć z kimkolwiek możliwość porozmawiać z kimś zaufanym. Więc proszę, wzbudźcie takie zaufanie i zapytajcie o jakąś jedną główną emocję w ciągu dnia, na przykład co dzisiaj czułeś, czułaś i dlaczego. I proszę, nie karćcie za tą emocję, to jest emocja. Macie prawo, mają prawo czuć. Możecie wtedy też powiedzieć, żeby to dziecko nie czuło się jakieś obnażone w sensie emocjonalnym, że powiedziało wam o sobie, ale nic nie wie o was. Możecie powiedzieć, a ja czułem, czułam dzisiaj, albo czuję w tym momencie głównie dzisiaj, nie wiem, złość, bo bla, bla, bla. I wtedy dziecko się nauczy, że jest okej mówić o emocjach, że jest okej też czuć różne emocje, i pozytywne, i negatywne. Tylko mówić o nich umiejętnie i na czas, żeby nie rosły i nie wstrzymywały się jak oddech. Więc o to uprzejmie proszę. Życzę szczęśliwego, mądrego nowego roku.